Siema, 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 Jacob z tej strony. Właśnie się zabieram za wyjście z domu, wstałem siódma dziesięć. Wychodzimy, wychodzę do Kauflanda po zakupy, bo nie ma nawet tutaj góry jajek, żebym sobie zrobił jakieś jedzenie, dlatego <clears throat> idę po owoce, bo też się skończyło, wczoraj była niedziela, więc zamknięte wszystko było. Sobie kupię coś, żeby zjeść na śniadanie potem. No i zabieram się tutaj za poranny rytuał, lecimy od razu z działaniem i co? Miłego, produktywnego dnia Ci życzę. Tutaj już jedzonko. Banan, truskawka, malina, pomarańcza i gruszka. No i tutaj klasyczny secik. Kawka, Mindmaster, kubek, książka i lecimy. Tutaj już kolejny vlog się ogląda. Przed wrzuceniem. Drugie śniadanko. Książki przygotowane do kolejne do czytania. Już godzinka co ze mną, za mną czytania. Fajnie, fajnie, fajnie. Godzina dziewiąta piętnaście, więc zaczynamy tutaj już śniadanko, no i zaczynam już działanie, zabieram się za rzeczy, które mam tutaj ogarniać. No i potem od dwunastej rozmowy, na ten tydzień zmieniłem od dwunastej do dziewiętnastej, żeby była godzina więcej, żeby było dwie rozmowy na dzień więcej, czyli dwanaście na sześć dni, bo jest końcówka miesiąca, więc trzeba przycisnąć. Zmieniamy też tutaj, znaczy zmieniam jakby dostawcę usług, więc też będziemy się skupiali na jednym, teraz dokładnie na dwóch tylko, wcześniej było na czterech, więc lekkie zmiany, ale już są konieczne, bo nadchodzą na rynku po prostu zmiany, już są wprowadzane, więc też trzeba jakby robić tak, aby podążać za tak jakby trendami, za zmianami, więc dobra, lecimy! <laughs> No, wyszedłem sobie tutaj z psem na spacer. E, ogólnie fajna pogoda, fajnie się nagrywa na dworze, bo jest mega e, jakby mega y, fajna jakość, nawet przednią kamerką. Widzę, że tutaj wszystkie detale widać przez to, że jest dzienne światło. No i co, tutaj z pieskiem na spacerze właśnie po jednej rozmowie, bo jedna osoba tutaj była poniżej osiemnastego roku życia, więc no Niestety my tutaj działamy od osiemnastu w górę. Dobra, więc robimy tutaj jedzonko. Mięsko najpierw w tym, potem w płatkach, na patelnię. Tutaj ryż pełnoziarnisty, parboiled, naturalny, gotowy w dziesięć minut. E, tutaj przygotowany laptop. No bo zaraz też jeszcze rozmowa za dziesięć minut, więc smażę i przy okazji będę gadał, tutaj nadzorował ogólnie, jak to się będzie piekło. Lecimy dalej. Ogólnie mam dużą presję, bo po-, policzyłem sobie wynik w tym miesiącu, jaki zrobiłem i jest niezadowalający. Jest prawie dwa razy mniejszy niż w listopadzie, a w listopadzie miałem rekordowy miesiąc i się zdziwiłem, mega się zdziwiłem ogólnie. Muszę sobie to jeszcze raz wszystko przeanalizować i muszę tutaj ruszać już z pełnej pary z webinarami i ogólnie z tutaj z osobami, które będą mi pomagały przy działaniu, bo naprawdę no styczeń, nowy rok, a wynik jest mniejszy niż w tamtym, więc nie może tak być, więc lecimy i działamy. Trzeba się sprężyć, sprężyć. To wygląda. dwadzieścia dwa suby dzisiaj wybiły. tysiąc trzysta wyświetleń, tysiąc dwieście pięćdziesiąt dokładnie, jest pięćdziesiąt siedem i trzy godziny obejrzenia. Więc lecimy, lecimy. Mega kozak, fajnie się rozkręca powoli. Fajnie, że widać te zwiększające się liczby. Niby to są dwa suby, ale zawsze takie liczby cieszą. Bo jednak to są dwie osoby, tak, nowe, które zasubskrybowały, którym się spodobał content, którym się tutaj spodobała idea daily, która jest już od prawie tutaj tak naprawdę yy, <clears throat> dokładnie dwudziestu dni, dwudziestu jeden dni praktykowana e, aktualnie. Bo <laughs> tak naprawdę no wygląda to w ten sposób, że ten, te, te odcinki jakby to już wylatują dopiero w sumie w marcu, a nagrywam je w styczniu, bo też do przodu tutaj były nagrane. Może się coś zmieni, może szybciej niektóre odcinki zacznę wrzucać, ale ze stycznia są już fajne odcinki, bo już się tutaj staram i też bardziej mnie coraz to bardziej kusi, żeby już zacząć nagrywać wideo, w których przekazuję jakąś wartość, że stricte na przykład wideo jest skierowane do tego, jak więcej zapamiętywać przez pisanie notatek w Evernote. Co to Evernote, jak go używać? Albo co da ci czytanie książek. Trzy książki, które polecam. No mega dużo pomysłów mam na takie wideo, ale jeszcze chcę sobie poczekać, jeszcze tutaj zobaczę, jak to będzie, jeżeli chodzi o filmiki z grudnia. Ogólnie mega fajna energia, osiemnasta godzina. Jeszcze trzy rozmowy przede mną. Potem lecimy kończyć prezentację, bo wycho- no wyjdzie, oj, aż jak patrzę na nią, jak, jak ona jest zrobiona, to było przekozak, nie? Naprawdę jest coś, jedna z moich lepszych prezentacji, jakie zrobiłem. Ogólnie polecam wam canva kropka com, jeżeli chcecie, jeżeli macie tak jak ja, jakby małe umiejętności graficzne, ale nie, nie umiecie robić jakby grafiki w Gimpie, w Photoshopie, nie chcecie się tego uczyć, bo jakby za dużo czasu to Na pewno zajmuje, tak, żeby się tego nauczyć. To polecam Wam canva kropka com. Też może w przyszłości zrobię o tym szkolenie, bo powiem szczerze, że no jest to program, dzięki któremu ja na przykład nauczyłem się robić mm, grafiki, loga, prezentacje, jakieś posty sprzedażowe, czy posty na grupy, czy posty do promowania. No wszystko, wszystko jeżeli chodzi o grafikę, jest to mega wszystko szybkie. To jest to, jest to, że wszystko się szybko robi. Nie ma tutaj tak, że siedzisz na jedną grafiką dwie trzy godzinki, tylko logo pykasz, wchodzisz, pyk, pyk, patrzysz sobie jakieś różne wzory, potem sobie coś edytujesz, dodajesz, szukasz czcionki, pyk, dwadzieścia minut, logo gotowe, <laughs> więc kozak. Więc lecimy potem na siłkę, idziemy, no ale te liczby na kanale cieszą i niedługo też pewnie od lutego zacznę robić miniaturki i będę musiał za tydzień już zacząć edytować wideo. Nawet już chyba zacznę to zrobić od w tym tygodniu jakiegoś dnia, bo już zostało mi tylko około dziesięciu vlogów w zanadrzu, więc a jakby wyświetlenia miniatur, jeszcze dodam, wyglądają ogólnie w ten sposób. czterdzieści tysięcy wyświetleń miniatur, nie? To, to są naprawdę... Tutaj jest to prawie po pięć tysięcy, trzy tysiące osób widziało miniaturę. Więc jak będą dobre miniaturki, to będzie większa klikalność, więcej osób będzie przychodziło na kanał, więc kozak. Już właśnie po rozmowach, po działaniu. Teraz jestem tutaj z pieskiem na spacerze. Za chwilę na siłkę. Ale co, mogę powiedzieć, że mega ogólnie w sumie od połowy fajny dzień, do połowy mega dziwnie się czułem jeszcze. Dobra, bo mój tu pies coś je. Ej, zostaw to, idź stąd. <laughs> Jakąś kość zapierdzielił. No, mnie nie widać. E, ogólnie do połowy fajny dzień, a od połowy mega kozak, bo, bo ogólnie ostatnio miałem taki problem, że ludzie się umawiają na rozmowę, a nie często, bardzo często jakby albo nie odbierają, albo się nie wstawiają i od chyba piątku zrobiło tak, jak się umówiło około dwadzieścia cztery osoby, to zrobiło tak jakieś, nie wiem, połowa, bez kitu, połowa osób nie odebrała albo w ogóle jakby nie stawiła się na rozmowę. Ale teraz jak zaczęły się osoby stawiać, to zauważyłem, jest mega fajny odbiór, bo zmieniłem kompletny system. Aktualnie promuję sześć różnych sposobów na zarobek, nie tylko działanie jako tester stronie aplikacji i ogólnie nagrałem szkolenia do każdego sposobu, dodatkowo jest szkolenie do wprowadzenia jakby do projektu, dodatkowo szkolenie, w jaki sposób zwiększyć swoją produktywność i w jaki sposób używać ogólnie Evernote'a, jak robić notatki w nim i tak dalej, jak go używać, jak go skonfigurować w taki sposób, aby po prostu działał tak, jak powinien, bo dużo osób z Evernote'em miało taki problem, że zaczynało działać i e, ogólnie jak się wciskało, wciskało Alt N, czyli żeby napisać N, to jakby nie działało.
I jakby nowa notatka się znaczy robiła, nie pisało się N, tylko nowa notatka, więc ogólnie jakby rozkmina jest taka, że powiedziałem to w tym wideo, w jaki sposób to po prostu zmienić, ustawić wszystko, więc mega, mega, mega e, dużo tutaj już wartości dodałem do projektu. Wcześniej było to naprawdę mega w słabym poziomie, teraz jest na naprawdę mega, mega wysokim poziomie. Plus od razu mam kolejne kminy w głowie, co tutaj pododawać, ale teraz muszę zaktualizować drugi projekt, muszę porobić po niego szkolenia, zaktualizować wszystko, ustawić proces dla ludzi i zaczynam działać, to jest już z ludźmi, więc też będzie już więcej o wiele zainteresowania, no i mega chcę jeszcze coraz więcej dawać rzeczy dla ludzi, po prostu dla ludzi, żeby dostawali więcej wartości, więcej im przekazywać wiedzy, bo to, co dajesz, do ciebie wraca i chcę, tak jak powiedziałem, też robić tutaj wideo na kanał, różne, różne tipy dawać i tak dalej, takie już konkretne, jakby skategoryzowane wideo, bo już te vlogi tutaj, można powiedzieć, dopóki jest zima, no nie mogę urozmaicać za bardzo, bo jest zimno i jest po prostu brzydko na dworze. Lecimy na siłownię. E, reszty klipu, o którym mówiłem tam, e, o projekcie i tak dalej, postaram się dograć w domu. Natomiast już powoli na światło dzienne będzie tutaj wszystko upubliczniane, bo jest jakby już przygotowane, można powiedzieć, wszystko mniej więcej tak wstępnie jak chciałem, bo i tak jeszcze docelowo dużo pracy przede mną, ale po przełamaniu tych pierwszych lodów, które aktualnie jakby zrobiłem, no jest mega, mega, mega kozak po prostu i widzę już, że to będzie petarda i będzie to lepiej działało niż sam myślałem. Oby, oby, oczywiście nie kraczemy, oby tak było. Niech Pan tutaj Bóg ześle na to siłę nam, żeby to zrobić, żeby to wszystko się udało, a my teraz jedziemy na siłownię. Nie jadę już tam, bo tam się właśnie zielone światło robi, ale nie zapierdzielam. Jedziemy przepisowo.
Już siłowni, ale jest dwudziesta trzecia już dziesięć, więc jutro wstaję siódma dziesięć znowu, więc nie mogę tutaj y, nic więcej robić. Też światło muszę tu zgasić, bo y, takie jasne światło po prostu pobudza strasznie i potem się nie da usnąć i się nie wysypiam, dlatego też więcej informacji o projekcie powiem jutro, jutro też więcej rzeczy zrobię, już nie mogę doczekać kolejnego dnia, więc mm, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo będzie coraz to więcej bardziej fajniejszych, wartościowych materiałów. No i komentarz jakiś ciekawy. No i co? Do następnego, do jutra. Siemanko.